Oto pięć prostych, ale skutecznych sztuczek psychologicznych, które możesz zastosować w codziennych interakcjach. Zrozumienie ich mechanizmów pozwoli Ci lepiej porozumiewać się z innymi, budować zaufanie i poprawiać relacje. Każdy z tych trików opiera się na podstawowych zasadach psychologii i może przynieść zaskakujące efekty. Używaj imion ludzi w rozmowie. Dlaczego to działa? Ludzkie imię jest jednym z najbardziej dźwięcznych słów, jakie możemy usłyszeć. Kiedy ktoś używa naszego imienia w rozmowie, odczuwamy głębsze zaangażowanie i poczucie ważności. To subtelny, ale niezwykle skuteczny sposób na budowanie więzi. Jak to zastosować? Wprowadź imię osoby w naturalny sposób do swojej wypowiedzi. Na przykład zamiast powiedzieć cieszę się, że to słyszę, powiedz cieszę się, że to słyszę, Aniu. Dzięki temu druga osoba poczuje, że twoje słowa są skierowane bezpośrednio do niej. Kiedy stosować? Stosuj to w codziennych rozmowach, w pracy, na spotkaniach towarzyskich, a nawet w wiadomościach tekstowych. Zobaczysz, jak szybko rozmówcy zaczną odczuwać większą sympatię i zaangażowanie w rozmowę. Nawiązuj kontakt wzrokowy. Dlaczego to działa? Kontakt wzrokowy jest jednym z kluczowych sygnałów społecznych, które sygnalizują zaufanie i szczerość. Patrzenie w oczy osoby, z którą rozmawiasz, buduje więź i pokazuje, że jesteś w pełni obecny w rozmowie. Jak to zastosować? Wystarczy kilka sekund utrzymania kontaktu wzrokowego, by wzmocnić przekaz. Nie chodzi tu o wpatrywanie się, ale o swobodne patrzenie rozmówcy w oczy, co pokazuje, że jesteś zaangażowany i skupiony na tym, co mówi. Szczególnie ważne w sytuacjach zawodowych, podczas rozmów kwalifikacyjnych, negocjacji czy prezentacji. Zastosowanie tej sztuczki sprawia, że zyskujesz na pewności siebie i budujesz lepsze relacje. Powtórz czyjeś słowa, aby pokazać, że słuchasz. Dlaczego to działa? Ludzie lubią czuć się wysłuchani i zrozumiani. Powtarzanie kluczowych fragmentów wypowiedzi rozmówcy, tak zwany parafraza, jest techniką, która pokazuje, że jesteś uważnym słuchaczem. Daje to także poczucie, że zależy ci na tym, co druga osoba mówi. Jak to zastosować? Jeśli ktoś mówi o swoim dniu, możesz odpowiedzieć, rozumiem, że miałeś stresujący dzień w pracy, kiedy musiałeś zająć się tym projektem. W ten sposób potwierdzasz, że słuchałeś i zrozumiałeś.
To doskonała technika w sytuacjach zawodowych, podczas rozmów z bliskimi lub w relacjach międzyludzkich, kiedy chcesz wzmocnić komunikację i budować porozumienie. Używaj efektu lustra. Dlaczego to działa? Ludzie instynktownie lubią osoby, które są do nich podobne. Efekt lustra to technika, która polega na naśladowaniu gestów, postawy lub tonu głosu osoby, z którą rozmawiasz. Pomaga to stworzyć atmosferę zgodności i sympatii. Jak to zastosować? Jeśli twój rozmówca siedzi pochylony do przodu, możesz lekko odzwierciedlić jego postawę. Jeśli używa spokojnego tonu głosu, dostosuj swoją mowę, by była bardziej wyważona. Pamiętaj jednak, by robić to subtelnie, aby nie było to zbyt oczywiste. Świetnie sprawdza się podczas negocjacji, spotkań biznesowych czy w sytuacjach towarzyskich, kiedy chcesz szybko nawiązać pozytywną relację. Pytania otwarte. Dlaczego to działa? Ludzie lubią opowiadać o sobie i dzielić się swoimi przemyśleniami. Pytania otwarte zachęcają do dłuższych odpowiedzi, co daje większą możliwość poznania drugiej osoby i lepsze zrozumienie jej punktu widzenia. Jak to zastosować? Zamiast zadawać pytania, na które można odpowiedzieć tak lub nie, postaw na takie, które otwierają dyskusję. Na przykład, co najbardziej podobało Ci się w tym projekcie? Albo co sądzisz o nowej książce, którą czytasz? To narzędzie jest idealne na pierwszych spotkaniach, w relacjach zawodowych, podczas rozmów kwalifikacyjnych czy nawet w codziennych rozmowach z przyjaciółmi. Pomaga lepiej poznać drugą osobę i budować głębsze relacje. Czy zdarzyło Ci się kiedyś zastanawiać, jak małe zmiany w sposobie, w jaki rozmawiasz z ludźmi, mogą poprawić Twoje relacje? W tym odcinku Wiedzy na Wynos przedstawiliśmy pięć prostych, ale skutecznych sztuczek psychologicznych, które możesz wykorzystać w codziennym życiu. Od używania imion w rozmowie, przez nawiązywanie kontaktu wzrokowego, po stosowanie techniki mirroringu, te proste triki mogą pomóc Ci w nawiązywaniu głębszych, bardziej wartościowych relacji. Chcesz poznać więcej takich praktycznych porad? Zasubskrybuj nasz kanał Wiedza na Wynos. W każdy odcinek wkładamy dużo serca, aby dostarczyć Ci cenną wiedzę w przystępny sposób. Kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić nowych filmów. Wiedza jest na wyciągnięcie ręki w sam raz na wynos.